Witam serdecznie w Deserek.TV. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak zrobić jogurt bananowo-malinowy. Do przygotowania naszego jogurtu potrzebne nam będą szklanka jogurtu naturalnego, jeden banan, maliny mogą być mrożone, cukier kryształ 2 łyżeczki i łyżeczka soku z cytryny. Rozmrożone maliny wsypujemy do blendera. Następnie je rozdrabniamy. Dolewamy jogurt i dalej miksujemy. Dosypujemy łyżeczkę cukru i dalej mieszamy. Tak przygotowany jogurt odlewamy do osobnego naczynia. Do blendera wrzucamy kawałki banana i dokładnie miksujemy, tak aby powstała bananowa paćka. Dosypujemy łyżeczkę cukru i dokładnie mieszamy. Następnie dolewamy jogurt i wszystko razem dobrze mieszamy. Najpierw wlewamy przygotowany jogurt z banana, potem dolewamy jogurt malinowy i na sam koniec dopełniamy naszą szklankę jogurtem naturalnym. Możemy przyozdobić ładny wzorek. Gotowy jogurt odstawiamy do lodówki na 60 minut, aby zgęstniał. Więcej przepisów z deserami i jogurtami znajdziesz na www.deserek.tv.